Hej, witajcie ludzie z Odległych Galaktyk na kanale Elvizja. W dzisiejszym odcinku Czytelni będziemy ponownie omawiać Awatara, bo wyszedł kolejny komiks, nie wiem czy wiecie, ale no wiecie, trochę, trochę zaniedbałam tą serię, także wracamy do niej. I tutaj chciałabym Was tylko poinformować, że tak będę robić streszczenia komiksów z Korry już niedługo. Postanowiłam, że w sumie to chyba będzie dla Was lepiej i dla mnie, więc spodziewajcie się tych odcinków wkrótce na kanale. Tymczasem jednak wróćmy do głównej serii komiksów Awatara, czyli Legendy Aanga. Tak jak wspomniałam już przy okazji poprzedniego odcinka, te komiksy nowe już nie są tworzone pod okiem twórców, czyli Briana Konieczko i Michaela DiMartino. Tym razem są tworzone przez Faith Erin Hicks i jakby są takimi fillerami do historii. Poprzedni komiks był fillerem do tego, co się działo w trakcie przygód Awatara, czyli to, co widzimy w serialu. Natomiast dzisiejszy filler dotyczy już tego, co się dzieje po serialu. I w tym komiksie skupiamy się na Toph. Komiks nosi tytuł Toph Beifong's Metalbending Academy, czyli Akademia Magii Metalu Toph Beifong. No i komiks traktuje dokładnie o tym, o czym mówi tytuł. Komiks zaczynamy tym, że Toph uczy w swojej akademii. Dowiadujemy się też, że jej trójka pierwszych magów metalu, których zrekrutowała, teraz również uczą, są już na poziomie nauczyciela, powiedzmy. I nagle przybywa Sokka i Suki. Tutaj to streszcza nam historię swojej akademii, bo ostatnim razem no, funkcjonowała mniej więcej w ten sposób, że był sobie budynek, trzech rekrutów i, i tyle. Natomiast teraz Toph dostaje dofinansowania z Narodu Ognia, więc mogła się rozwinąć. Wszystko ładnie, pięknie można by powiedzieć. Toph ma swoją akademię, uczy, jest doceniana, jest jednym z największych magów metalu. W zasadzie to pierwszym magiem metalu. O hajsy się nie musi martwić, bo dostaje dofinansowanie. Życie jak marzenie, można by powiedzieć. Tylko problem w tym, że Toph ma osobowość taką, że jeżeli dostaje to, co chce, łatwą drogą i nie musi się o nic martwić, to zaczyna się nudzić i popadać w rutynę. Oczywiście to zaniepokoiło przyjaciół, ale bardzo szybko mówią, po co w ogóle przyszli do Toph. Suki i Sokka biorą Toph na koncert. Pewnie jesteście ciekawi, kto będzie grał.
Secret tunnel! Secret tunnel!
O nie, o nie, o nie. Jep, teraz to są sławni muzycy. I okazuje się, że z jakiegoś powodu Suki jest szaloną fanką ich muzyki, a pomysł z koncertem nie podoba się tak samo Toph, jak i Sokce. Po trzech godzinach tortury Toph postanawia po prostu wyjść, zostawiając Bogu ducha winnego Sokkę. No to tyle, jeśli chodzi o cameo. Przemierzając ulicę nocą, Toph coś wyczuła. Podąża więc tropem tego odczucia i odnajduje sekretne walki na magię. I wiecie, to są jej stare, dobre czasy, bo jak wiemy, Toph się na tym wychowała. Wygląda, jakby te walki nie miały konkretnego systemu i odbywały się równolegle, tak mi się wydaje. Toph próbuje przepchać się do przodu, by ujrzeć. Zaraz, nie ujrzeć, bo ona jest niewidoma.
Więc może poczuć? Maga ziemi, który jednocześnie włada lawą imieniem San. To magia lawy była tym dziwnym uczuciem. Wcale się nie spodziewałam. Bardzo szybko jednak tłum zorientował się, kim jest Toph. Uciekli w popłochu, myśląc, że Toph jest tam, by zamknąć interes w imię Aanga. Następnego poranka Toph wstaje lewą nogą i bardzo szybko zignorowała swoich podopiecznych. Jeden z nich nawet ma przebłysk inteligencji i w stu procentach zgaduje, o co Toph chodziło i dlaczego chodzi taka naburmuszona, po czym kompletnie się z tym problemem rozmija, starając się zaradzić sytuacji. Wymyślił, że żeby udowodnić Toph, że są twardzi tak jak ona, muszą wybrać się na te sekretne walki, o których jakimś cudem słyszeli od wujka jednego z nich. W międzyczasie Toph wpada na lidera zespołu muzycznego, który ukrywa się przed szalonymi fanami i żali mu się, mówiąc, co jej leży na wątrobie. O, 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 o. I tutaj znajduje się potwierdzenie, że magia lawy potencjalnie może być połączeniem magii ognia i ziemi. Jeżeli jesteście ciekawi, jakby to miało funkcjonować i jesteście ciekawi też genetyki, to zapraszam Was do tego odcinka, w którym poruszam po prostu razem z moją siostrą genetykę i jakby to miało działać w świecie Awatara. W każdym razie muzyk opowiada, że czuje to samo, że w sumie nie chce tej sławy i pieniędzy, wolałby zamiast tego być znowu ulicznym grajkiem. Pogadali sobie od serca i Toph odprowadza go do domu. Tymczasem jej uczniowie, a raczej nauczyciele już teraz, włóczą się po ulicach Yudao i okazuje się, że nasz przesympatyczny kolega to w sumie nie tylko chce zaimponować Toph, ale też udowodnić coś sobie. A koledzy po prostu nie chcą go zostawiać. W tym samym czasie Toph ponownie poczuła te dziwne wibracje i podąża tropem tych odczuć. Nasza drużyna magów metalu dociera w końcu do szemranej dzielnicy, tak samo jak Toph i jej nowy kolega. Żeby Toph nie była zauważona, wskakują razem na dach. Nasz kochany Bart streszcza wszystko, co się dzieje. Toph z opisów muzyka orientuje się, że jej kochane łamagi przyszły powalczyć. I mamy tutaj moment otwarcia się. Toph zaczyna tłumaczyć, że szkołę założyła po to, żeby młodzi madzy nie musieli przechodzić przez to samo, co ona i nie musieli pojawiać się w takich miejscach. Następnie na ring wkracza San i podziwiamy jego walkę. Przy drugiej walce stracił kontrolę nad emocjami i zaczął manipulować lawą, co przede wszystkim przeraziło wszystkich oglądających. I jakimś cudem Toph od razu wiedziała, że to magia lawy. Mimo że jest tu powiedziane, że jest to bardzo rzadka umiejętność i wszyscy się jej boją. Lawa spowodowała pożar i zawalenie się budynku. Podczas ratowania budynku Toph przybywa na pomoc. Po uporaniu się z problemem, słysząc uciekających San i jego przyjaciół, Toph złapała go i związała metalem. Rozmawiając, Toph zaoferowała mu i jemu dwóm przyjaciołom miejsce w szkole, w której to rozmowy dowiadujemy się wielu cennych informacji. Przede wszystkim, że aktualnie magowie Ziemi boją się i nie lubią bardzo żołnierzy Króla Ziemi, a jednocześnie nie lubią Awatara ze względu na to, że Awatar no, politycznie i dyplomatycznie po prostu spędza dużo czasu z Królem Ziemi. Więc zakładam, że mimo zakończenia wojny dalej pojawia się korupcja.
A druga informacja to to, co już zdążyłam powiedzieć, że magia lawy jest to normalna umiejętność, tylko że bardzo rzadka. I że nie była po prostu wynaleziona i że nie jest czymś nowym. Ostatecznie Toph udało się przekonać San do dołączenia do szkoły, a nasz kochany zespół zarzucił działalność i ponownie wrócili do koczowniczego trybu życia. I tak oto skończyły się przygody naszej Toph. Następny odcinek będzie poświęcony Suki i jej przygodom chyba w czasie tego, jak była w więzieniu. Czyli to jest gdzieś w okolicach trzeciego sezonu Awatara Aanga. Tymczasem to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję Wam za oglądanie. Zapraszam Was na wszystkie moje media społecznościowe, w tym Patronite'a, którego ostatnio zaktualizowałam, więc jeżeli też byście chcieli być moimi patronami, tak jak ci tutaj, którym bardzo, bardzo dziękuję, to wiecie, gdzie zajrzeć. Oprócz tego zapraszam Was na Kreskówkast, czyli podcast o animacji, do subskrypcji tego kanału, żeby nic Was nie ominęło, w tym e, odcinki ze streszczeń komiksów Korry. No i co? I, i, i tyle. Dziękuję Wam za oglądanie i zapraszam Was po więcej. Cześć!